Cześć! Obejrzyj kilkuminutowy odcinek, z którego dowiesz się, o czym pamiętać, szukając działki dla swojego przyszłego domu. Urban Project. Zapraszamy do oglądania.
Zacznijmy od dostępu do drogi, który jest kluczowy.
Po pierwsze, najlepiej jakby miał odpowiednią szerokość. Nie ma nic gorszego niż 3-metrowa droga wydzielona ogrodzeniami z każdej strony i jeżdżenie na mijankę. Mijanki są w takich przypadkach realizowane kosztem działek własnych.
Po drugie, świetnie, aby dostęp do drogi odbywał się bezpośrednio z działki na drogę gminy czy miasta. Pośredni dostęp zawsze wiąże się z koniecznością uzyskiwania zgód współwłaścicieli na przeprowadzenie mediów, kłopotem z odśnieżaniem czy uzgodnieniem, po czyjej stronie leży konserwacja nawierzchni, kto odpowiada za jej zniszczenia.
Pamiętajcie, kluczowe jest, aby działka miała dostęp do drogi, ponieważ bez dostępu niemożliwa jest żadna inwestycja.
Kolejną kwestią, jaką musimy wziąć pod uwagę, to media, czyli w pierwszej kolejności prąd, później kanalizacja sanitarna, woda i gaz lub ciepło z miasta. Idealna sytuacja to oczywiście ta, w której każda z sieci jest w granicach działki inwestycyjnej. Ciepło z miasta czy gaz są również mile widziane, a ostatnia jest woda. Dlaczego? Ponieważ w 90% przypadków, kopiąc studnię albo wiercąc ją, woda znajduje się na odpowiedniej głębokości i tak czy siak będziemy mieć do niej dostęp. Przed zakupem warto zlecić sporządzenie odwiertu geotechnicznego. Spotykając się z geologiem na działce, dokonujecie diagnozy, czy nadaje się ona na inwestycję, czy nie. Odpowiedź uzyskamy od razu podczas badania. Pieniądze wydane na odwierty będą jednymi z lepiej wydanych na inwestycje.
Mówiliśmy przed chwilą, że idealna sytuacja to ta, w której sieci są na działce. Są wyjątki. Zdarza się, że działki zepsute są całkowicie sieciami i strefami ochronnymi od nich. A co oznacza zepsute? Może okazać się, że po zachowaniu normatywnych odległości na budowę domu nie pozostaje nam nic. Dobrze, aby działka nie leżała w strefie ochrony konserwatorskiej czy terenach ochrony przyrody, np. Natura 2000. Oczywiście da się zrealizować zamierzenie nawet w bardzo niesprzyjających okolicznościach, ale dziś mówimy o sytuacji prostej.
Teraz kilka słów o lokalizacji działki. Idealna sytuacja jest wtedy, gdy działka ma wejście do domu, wjazd i bramę garażową od północy, natomiast strefa prywatna domu i ogród otwarty jest na wschód, zachód i południe. Działka położona na stoku południowym czy zachodnim, czyli takim, którego nachylenie w stronę południa daje piękne oświetlenie w ogrodzie, to właśnie doskonała lokalizacja. Nawet idealny układ może zakłócić sąsiad, kiedy od zachodu masz ścianę lasu, światła na działce będzie dużo mniej, niż by się wydawało.
Kupić działkę z planem czy bez? Wszystko w architekturze ma swoje plusy i minusy. Od samego początku nie ma rozwiązania idealnego. Mając MPZP z funkcją mieszkalną, wiesz, że kupujesz działkę nadającą się do budowy domu. Dowiesz się z planu również, na co możesz sobie pozwolić. Czy jedna kondygnacja, czy dwie, szerokość elewacji frontowej, wysokość czy powierzchnia zabudowy.
Nie mając planu, potrzebujesz bardziej szczegółowej analizy, czy w ogóle da się wybudować dom. Ale za to, jeśli okoliczności są sprzyjające, możesz uzyskać o wiele lepsze cechy, kryteria dla Twojego wymarzonego domu. Dużo kryteriów, dużo dylematów. Architekt pomoże Ci wybrać i ocenić, analizując za Ciebie na przykład zapisy planu czy WZ-ki. Urban Project. Pomożemy!